Szukasz dywaników do kampera lub przyczepy kempingowej? W Max-Dywanik wykonamy je w 8 godzin.
Cały proces realizujemy w naszej siedzibie w Biskupicach Ołobocznych w południowej Wielkopolsce niedaleko Kalisza. Rozpoczynamy od precyzyjnego skanowania podłogi nowoczesnym skanerem 3D. To gwarancja idealnego dopasowania. W tym czasie możesz wybrać materiały, kolory i omówić szczegóły wykończenia z naszym zespołem. Tak powstaje dokładny cyfrowy model całej podłogi kampera. Na jego podstawie projektujemy obrys dywaników i przygotowujemy je do wycięcia. Następnie wykonujemy tak zwaną przymiarkę zerową, jeszcze bez obszycia, aby sprawdzić każdy detal. Gdy mamy pewność dopasowania, obszywamy dywaniki i po kilku godzinach wnętrze kampera nabiera zupełnie nowego charakteru. Tutaj klient wybrał wykładzinę Perline w eleganckim grafitowym odcieniu. Dywaniki są perfekcyjnie dopasowane, a specjalne okienka w podłodze zapewniają swobodny dostęp do schowków. Praktyczne rozwiązanie, które zachowuje funkcjonalność wnętrza. W szoferce zastosowaliśmy indywidualne rozwiązanie, tak aby zimą można było korzystać z zamontowanej maty grzewczej, a latem cieszyć się komfortem miękkiego dywanika pod stopami. Na koniec dodaliśmy jeszcze wycieraczkę z pianki EVA, praktyczną i łatwą w czyszczeniu.
Nissan Arto został w sposób artystyczny wyposażony w dedykowane dywaniki marki Max-Dywanik. A jeżeli Ty szukasz dywaników do swojego pojazdu, koniecznie skontaktuj się z naszymi specjalistami. Pomożemy Ci w wyborze idealnie dopasowanych dywaników do Twojego kampera lub przyczepy kempingowej.